Cześć, jestem Filek, a dzisiaj zajmiemy się kwestią dosyć banalną, ale jak się okazuje potrzebną, czyli jak wykonać direct na dany punkt w różnych typach samolotów. Zaczniemy od Boeinga, potem pokażę Wam na Airbusie i może jeszcze na jakimś innym samolocie. Także nie przedłużając, zaczynamy. Mam tutaj Boeinga, który sobie aktualnie leci na punkt Massive koło Poznania. No i załóżmy, że z jakiegoś powodu będziecie chcieli lecieć na inny punkt, w sensie kontroler Wam nakaże lecieć na inny punkt, na przykład na punkt Nunbi. Powie Wam direct Nunbi. No i co wtedy? Wtedy wystarczy kliknąć to Nunbi, żeby Wam się tutaj skopiowało. Wracacie na poprzednią stronę i nadpisujecie ten obecny punkt, czyli klikacie tu Massive i on się tu wprowadza. Jedynie co pozostaje Wam kliknąć, to zatwierdzić exec. W tym momencie samolot leci już bezpośrednio na punkt Nunbi. Oczywiście te punkty znajdziecie w zakładce Legs. To są, to jest w Legsach. I tak wprowadza się directa w Boeingu siedem trzy siedem, ale, ale nie tylko w tym typie samolotu. Ogólnie w innych Boeingach też się ten sposób sprawdzi, albo będzie w Legs, albo będzie przycisk D I R, nie pamiętam siedem sześć siedem czy ma D I R czy nie, czy też to w Lexach, chyba w Lexach, ale przycisk D I R jest na przykład w, w Airbusie i za chwilkę Wam go pokażę. Ok, jesteśmy w Airbusie, ja go tak uruchomiłem na szybko, wprowadziłem po prostu punkty, więc to nie wszystko jest pewnie wyklikane tak jak trzeba. E, słuchajcie, e, sposób, który Wam teraz pokażę dla Airbusa, ja robię na przykładzie, na przykładzie FlightFactora trzysta dwadzieścia, natomiast on bez problemu zadziała też na innych Airbusach jak A trzysta dwadzieścia jeden Tolis, czy A trzysta dwadzieścia Jar Design, czy A trzysta trzydzieści też Jar Design. Będzie w zasadzie tak samo. Zobaczcie, lecimy sobie punkt, na punkt Massive aktualnie. No, Airbus pokazuje, że jeszcze że jest na wznoszeniu, ale generalnie będzie leciał na punkt Massive. Jeżeli kontroler nakaże Wam na przykład polecieć na punkt, dajmy na to, hmm, co by tu można było za punkt wziąć? Na przykład na Nunbi, niech będzie ten Nunbi. Klikacie D I R, szukacie tego punktu, jak go nie ma, można go wpisać z ręki, ale jeżeli jest, o na przykład znajduje się trochę niżej, klikacie, jest wprowadzony insert i to wszystko. On już będzie leciał na Nunbi. Zobaczcie, że się trasa zmieniła na Nunbi i on już zaczyna skręcać na Nunbi. Tak się robi direct w, w Airbusie. No, oczywiście tutaj ciśnienie standardowe w ogóle. O, także w ten sposób jest to Airbusie. Teraz przejdziemy sobie do Embraera. Ja mam Embraera sto siedemdziesiąt pięć od X-Crafta. Jesteśmy teraz w Embraerze sto siedemdziesiąt pięć od X-Craft. Bardzo podobna sytuacja. Lecimy sobie bezpośrednio na punkt Massive, no i powiedzmy, że chcemy sobie lecieć na punkt inny. Mając M C D U, tutaj ten X-Craftowy przynajmniej, klikacie sobie Progress, Flight Plan. Macie punkty, fiksy, na które on teraz leci. No i załóżmy, że chcecie sobie lecieć na na przykład Etabi.
Tutaj macie taką strzałeczkę, ja używam kulki myszy, sobie przewijam. Niech będzie ten Etabi. I żeby lecieć bezpośrednio na ten punkt, wystarczy kliknąć tą strzałeczkę. Direct. Direct załączony, natychmiast samolot zaczyna skręcać na dany punkt. Tak wprowadza się Directa w Embraerze sto siedemdziesiąt pięć od X-Crafta. No i na zakończenie pokażę Wam, jak to zrobić jeszcze w Garminie na przykładzie domyślnej Cessny sto siedemdziesiąt dwa z X-Plane. No i ostatni przypadek, który chcę dzisiaj pokazać na przykładzie Cessny sto siedemdziesiąt dwa. Akurat dla niej tutaj zrobiłem lot bardziej typowy dla I F R-a niż V F R, bo z tego co widzę wyposażenie na to pozwala chyba, bo mamy tutaj wszelkie potrzebne urządzenia. Natomiast yy, pokażę Wam, jak zrobić directa na przykładzie tego G P S-a X-Plane'owego, X-Plane pięćset trzydzieści on się tu nazywa, no ale nie ma się co oszukiwać, wygląda jak Garmin. Ja wiem, że jest zapotrzebowanie z Waszej strony na poradnik w ogóle dotyczący całego tego urządzenia. Spokojnie, w końcu, w końcu go powinienem zrobić. Muszę jakby do tego przysiąść i faktycznie Wam to nagrać. Natomiast mam nadzieję, że wystarczy dla osób, które już go troszeczkę ogarniają, jak zrobić tutaj direct, directa też. Klikacie sobie, macie takie bardziej wygodne okienko, aczkolwiek no, możecie tutaj też klikać jak chcecie. Lecimy na punkt Massive, klikacie Flight Plan. No i załóżmy, że chcemy lecieć na ten Etabi. Wciskacie ten przycisk, on się tu podświetla, no i tym większym pokrętłem sobie zjeżdżacie na dół, najeżdżacie na to Etabi i wciskacie ten oto przycisk. Zatwierdzacie, Activate, tak, Enter. W tym momencie lecicie już na Etabi. I Cessna wykonuje zwrot, co nawet widać w tej chwili. Tylko teraz wrócimy do naszego poprzedniego okienka nawigacyjnego. O, nawet tutaj to widać, że leci na Etabi. Także tak wygląda wykonywanie directów. Mam nadzieję, że poradnik Wam się przyda, szczególnie osobom początkującym. No i życzę Wam wszystkiego dobrego. Do zobaczenia następnym razem. Cześć!